To już się kameruje.
Już się kameruje?
Mhm.
Dobrze. Witamy Was z Węgier, z nadrzeki
Wągier. Bordok.
Bordok. Jesteśmy pod Tokajem, pod słynnym miasteczkiem, gdzie powstają wspaniałe wina, które kochają ci, którzy piją alkohol.
Wina.
I nie jesteśmy to my. Choć też pewnie polubilibyśmy smak wina Tokaj.
Piłem Tokaj kiedyś.
No.
Nigdy mi nie smakował. Wolę marki wino, marki wino.
No właśnie. Dzisiaj opowiemy Wam o kwestii technicznej, ale absolutnie nie będzie to film techniczny, gdyż my nie jesteśmy techniczni, a przynajmniej jeśli chodzi o elektronikę.
Dobra, nie zdoktoryzowaliśmy się, tak. jeśli chodzi o wszystkie techniczne zagwozdki w interkomach, a o interkomach chcielibyśmy Wam opowiedzieć, ale od tej strony użytkowej. Jeśli potrzebujecie tematy techniczne, jak sparować, co one mają i tak dalej, to zapraszamy na kanał Schuberth Polska, bo oni tam najlepiej tłumaczą. Krzysztof jest, kurczę, mega specjalistą, jemu elektronika w rękach rośnie, więc ogólnie rzecz biorąc tam. A
Choć też takie elementy w tym filmie się pojawią.
tak, no ale my opowiemy przede wszystkim o wrażeniach z użytkowania już w tym momencie dwóch rodzajów interkomów.
Tak, bo i ta nowa generacja interkomów Schubertha, montowana w nowej generacji kasków, te już z normą E C zero dwadzieścia dwa, tak? Dobrze mówię? dwadzieścia dwa zero zero.
zero sześć.
dwadzieścia dwa zero sześć?
E C E dwadzieścia dwa zero sześć.
O, straszny jest upał.
Jakoś tak.
Tak, chodzi o, o nowe kaski, czyli E dwa, C pięć, S trzy i J dwa. To już z montowanym interkomem, tutaj baza z tyłu, yy, słuchawki i anteny wszystkie wbudowane, no i mikrofon łatwo dołączany. To już jeździmy z tym, który? Trzeci sezon będzie, bo pierwszy raz mieliśmy S C dwa na bazie podzespołów Seny.
Chyba ta.
Dwa lata temu w Rumunii, zdaje się, i tam korzystaliśmy tak.
O, mrówka.
już z łączności meszowej. Bardzo, bardzo nam się to, to fajnie sprawdziło. No w tym roku miało, miało też swoje wady.
Ale miało też swoje plusy, plusy, minusy.
Tak, w tym roku doszły nam urządzenia S C Edge oparte na technologii Cardo. No Cardo jest chyba w, tej, w tym momencie najmocniejszym graczem w, w wiodącym, tak,
Wiodącym. Wiodącym producentem interkomów zdecydowanie.
motocyklowych.
Tak.
To jest, to jest, no ja z, z firmą Cardo mam swoje miłe, miłe wspomnienia, o których być może też wam opowiem.
A nie miłe masz?
One były miło, niemiłe. Dobra, to może od razu opowiem, żeby już, <laughs> żeby o tym nie zapomnieć. Kilka lat temu byłem na wyjeździe zorganizowanym w grupie około dziesięciu motocyklistów w Kirgistanie. W pewnym momencie byłem ostatni w grupie, postanowiłem porobić sobie zdjęcia, bo tam wszędzie trzeba było robić zdjęcia, bo takie były piękne widoki. Potem próbowałem po szutrach nadgonić grupę, no i na jakiejś tam szykanie niestety wyleciałem razem z motocyklem poza drogę. Mało brakowało, uderzyłbym po prostu w kamień duży głową i byłoby po wszystkim. Natomiast wylądowałem na tyle szczęśliwie, przygnieciony delikatnie motocyklem, że jeszcze ten interkom Cardo, bo byliśmy spięci właśnie wszyscy urządzeniami Pactal, Pactal, Pactalk.
E, tak, mieliśmy, mieliśmy dziesięć identycznych urządzeń, byliśmy ze sobą spięci, sparowani i pamiętam, że ten, te urządzenia miały świetny zasięg. Pamiętam, że, że, że wyjeżdżaliśmy gdzieś w góry, po prostu znikało się za skałami, koledzy gdzieś tam odjeżdżali i ciągle było ich słychać. No i w tym, w tym momencie ten zasięg Cardo bardzo dobry też mnie uratował, bo jeszcze byłem w stanie powiedzieć, żeby szybko wracali i mnie spod tego motocykla <laughs> wyciągali, bo mam jakąś tam nogę delikatnie przekręconą, kask w ogóle jakoś, jakiś tam wizjer wypadł z niego, więc no było na grubo. W każdym razie no Cardo nam się wtedy bardzo dobrze sprawdziło na tym wyjeździe. Ja też mam z tym dobre wspomnienia i też czekałem, kiedy Cardo pojawi się w Schubertach, bo Schuberty użytkujemy regularnie, a przynajmniej ja, bo...
No i jest, i tyle tytułem przydługiego wstępu.
Bo tak. I tyle tutaj wstępu. <laughs>
To jest Sena. A to jest Cardo.
To jest Cardo, bo ma napisane Cardo.
Jak? Tak, a to nie ma napisane Sena, tylko Schuberth. A to ma napisane Schuberth. Bardzo te urządzenia są do siebie podobne fizycznie.
Mhm.
No muszą, ponieważ one muszą współgrać z kaskami, tak jak to pięknie wymieniłeś, E dwa, C pięć, J dwa i S trzy.
Tak. Mhm. Piloty tak samo.
Tak, piloty też ten sam kształt, tak samo to wszystko wygląda.
Też mają ten sam kształt. Mm.
Różnica jest techniczna. Jedna z nich jest taka, że na przykład jakbym Wam pokazał tutaj mocowanie tego interkomu, tej centralki, to ona, wyobraźcie sobie, moi drodzy, że łączy się tutaj, tak jak z tego kasku wychodzą, dwa kabelki i łączy się na dwa kable. Natomiast jeżeli zrobimy to samo w, z interkomem, z interkomem Cardo, to jest to o tyle ułatwienie przy montażu. I nie wiem, jak to chłopaki z Cardo zrobili, ale ty mówisz, że są najbardziej ogarnięci na świecie. Oni połączyli to jednym kablem. Po co im dwa? No więc połączyli to jednym.
No właśnie.
I to jest jedna z takich, z takich dużych różnic technicznych na pierwszy, na pierwszy widok.
Mhm. Tak, natomiast oba urządzenia <clears throat> korzystają z pilotów bezprzewodowych na Bluetooth. Ma to swoje plusy. Plus jest taki, że można tego pilota sobie wyjąć, chociaż nie wiem po co miałbym go wyjmować.
Mhm.
Minus jest taki, że trzeba cały czas pilnować stanu baterii. Wyłączając po jeździe interkom, to akurat bazę można naładować przez U S B C. To nie jest problem, natomiast nie można naładować w ten sam, ten sam sposób pilota. Tu są płaskie baterie, takie jak w zegarkach. Trzeba dbać o stan tej baterii, wyłączać i centralę, i pilota za każdym razem, bo jeżeli nie będziemy pamiętali o wyłączaniu pilota, no to w najmniej odpowiednim momencie na wyjeździe może nam rano zakomunikować, że po prostu nie ma łączności między pilotem a centralą.
I ten temat nie istnieje w przypadku Cardo, bo Cardo nie rozładowuje pilota.
Nie rozładowuje?
Nie rozładowuje i tutaj nic nie trzeba wyłączać. I to jest nie, i to jest kolejna różnica.
Nie rozładował ci nigdy?
Chłopaki z Schuberta powiedzieli, dobra, jak zapominasz tutaj wyłączać, to teraz możesz zapominać o tym, żeby wyłączać, żeby nie zapominać. Wiecie, o co chodzi.
A, czyli, czyli Sena zżera w pilocie, a Cardo nie.
Tak. Se, tak, dokładnie tak.
To ciekawe, o tym nie wiedziałem.
Więc, więc to jest kolejny plus przemawiający za, za właśnie systemem Cardo.
A to ciekawe, dobra.
Kolejna sprawa jest taka, że mimo że urządzenia wyglądają identycznie, to jakby sposób ich obsługi, te wszystkie skróty klawiszowe, one są różne.
Hmm.
Więc trzeba po prostu, mając dwa różne urządzenia, mieć ze sobą dwie instrukcje obsługi. Te instrukcje zazwyczaj są zawarte w aplikacjach, które, które macie w, w telefonie do obsługi tych urządzeń, o których też, te, też powiemy. Tam zawsze macie taki mały rozdział, manual, można sobie tam do, do skróconej yy, instrukcji się dostać. Natomiast trzeba, trzeba pamiętać, że nie wiem, rzucam przykład, że na przykład parując te, te, te dwa urządzenia, bo można je ze sobą sparować, tylko przez, tylko przez Bluetooth, nie przez mesza.
Po Bluetoothie.
Trzeba pamiętać, że nie wiem, tu trzymamy pięć sekund górny przycisk, a tutaj dolny trzy. No, strzelam, bo musiałbym znowu zajrzeć do instrukcji. No zresztą właśnie te wszystkie kombinacje klawiszowe we wszelkich interkomach, czy, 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 czy to Cardo, czy Sena, czy, czy w jakichś chińskich, no to jest dla mnie zawsze przekleństwo, bo, <laughs> bo zawsze muszę mieć ze sobą ściągę, bo już nie pamiętam, który miałem na głowie, który miałem ze sobą, gdzie trzeba było, które dwa, trzy sekundy, a który jeden, pięć, nie?
A ja potem mam Konrada, bo kompletnie jestem bezmózgiem, jeśli chodzi o to i jedyne co to mogę głośno krzyczeć, że nie wiem, o co chodzi. Natomiast kontynuując różnice w tych urządzeniach, to jedna z kolejnych różnic, która, właściwie dwie różnice, które przemawiają na system, za systemem Cardo, jest na przykład to, że system Cardo po wyłączeniu, albo raczej w trakcie wyłączenia informuje nas, ile jeszcze baterii w nim zostało.
Mhm.
I to jest super, bo mając Senę, tego tak naprawdę nie wiemy.
Mhm.
I kolejna rzecz jest taka, że jeżeli nam już się Cardo rozładuje, dojdziemy do tego, że, że ta battery low, mamy informację w słuchawkach, no i już rozładowuje się i za chwilę się wyłączy, możemy na przykład podpiąć się do powerbanka, czy do systemu, czy do systemu naszego, naszego motocykla, U S B A, U S B C, tutaj jest U S B C, no ale wiadomo, możemy mieć kabel U S B C, U S B C, U S B A, U S B C, podłączamy się i ładujemy go w trakcie rozmowy, nie przerywając komunikacji z resztą grupy, co też zdarzyło się na tym wyjeździe parę razy.
A, jadąc. Tak, że kolega jechał sobie z kablem wystającym z głowy.
Że tak, że Kamil, znaczy i ja, i Kamil, i Dawid, i, i, i jeździliśmy w ten sposób, bo akurat nam się rozładowały te interkomy i nawet przekazywaliśmy sobie tego mojego powerbanka. Ja podładowałem przez pół godziny, dałem powerbanka do tylnej kieszeni kurtki komuś, komu teraz akurat chyba Dawidowi, któremu się rozładowywał interkom i y, ta komunikacja cały czas trwała.
Mhm.
W Senie jest to absolutnie niemożliwe. Podczas ładowania komunikacja zostaje przerwana, więc zdecydowanie system Cardo jest tutaj też tak znowu lepszy.
Mhm. Natomiast Sena ma taką zaletę, że jeżeli jesteście totalnie atech-, atechniczni, tak jak my, my jesteśmy atechniczni, może nie totalnie, ale no nie lubimy tego wszystkiego, nie lubimy się w tym babrać.
Czyli Sena. Elektroniki nie, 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 nie.
Sena działa świetnie po prostu w systemie plug and play, czyli po prostu włączacie to wszystko. Jak chcecie się połączyć z kolegami, to już nie kombinujecie, żeby po prostu zebrać waszych użytkowników w grupę i gdzieś tam się łączyć, tylko po prostu naciskacie dolny przycisk, jesteście na meszowym kanale numer jeden, to jest taki kanał otwarty, coś w rodzaju C B Radia i od razu się słyszycie, nie? Wszyscy od razu wchodzą do tej grupy, czyli wyjmujecie jakby to wszystko z pudełka, Wkładacie do kasków, ładujecie baterię, włączacie, jeden przycisk i jesteście.
Znaczy,
I wszyscy możecie już rozmawiać, nie?
Tak, jest, jest aplikacja, na tej aplikacji mamy kilka, chyba naście tych kanałów, możemy je przestawić po to, żeby wybrać sobie na przykład kanał trzeci, siódmy, piąty, po to, żeby nie okazało się, że z naprzeciwka jedzie grupa Węgrów i oni tam egeszegedregują sobie i my się nie słyszymy, bo nagle Węgrzy weszli na naszą częstotliwość, co też się zdarzyło w, w Rumunii, tak, jak jechaliśmy dwa lata temu.
To jest świetne. Mhm. No to tak, tak, tak. No to tak, to, to się w Rumunii zdarzało, tak, w, ale to też ma swoje zalety, bo, bo na przykład pozdrawialiśmy się z, motocyk- z motocyklistami na, na trasie transfogaraskiej.
Tak.
Yy, Też, też spotykaliśmy się w Polsce z polskimi motocyklistami, na, na to trzeba uważać, tak? Nie wiem, przejeżdżacie i mówicie, ty, a po co on ma te frędzle na Panigale na przykład, nie?
Tak, tak, tak.
<laughs> I wiesz, i nigdy nie wiesz, co on ma na głowie, czy przypadkiem cię nie słyszy, czy, czy nie ma odpalonego tego, tego in...
O ty kurna, zawracaj ty taki, nie taki, owaki.
<laughs> Zawracaj. Co ci przeszkadzają frędzle skórzane na, na, na Panigale, tak?
Tak.
Więc no, z tym trzeba mieć świadomość, że to jest po prostu kanał otwarty, natomiast bardzo łatwo do niego dołączyć, więc jeżeli jesteś, jesteście totalnie atechniczni, po prostu obsługa czegokolwiek przez aplikację was przeraża, nie wiem, czy chcecie kupić na przykład w prezencie swojemu dziadkowi, który jeszcze jeździ na przykład motocyklem i jest właśnie nie, nie, nie smartfonowy.
A dziadek już jest na tyle stary, że ma pięćdziesiąt pięć lat. <laughs>
Dokładnie. Teraz my będziemy w tym wieku. Tak. Nie, nie jest śmieszne w ogóle. To właśnie Sena jest idealna do szybkiego łączenia. Z, z Cardo też nie ma jak, jakiegoś większego problemu, natomiast tam już trzeba po prostu taką grupę utworzyć i dopiero to wszystko połączyć.
Stworzyć grupę. I, i, ta grupa, i ta grupa może mieć bardzo dużą liczbę osób. My na porównaniu w tym roku sto dwudziestego piątego korzystaliśmy właśnie z interkomów Cardo i tam stworzyliśmy grupę, w której było dziewięciu kierowców i w pewnej chwili dwóch kierowców samochodów.
Mhm.
Było jedenaście osób, tylko to też
Tak. Plus, plus osoby, które do nas dzwoniły.
tak, tylko to też trzeba, tak, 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 też, też trzeba było zrobić to tak, że jeżeli na przykład nie dało rady dołączyć kogoś do grupy meszowej, to Krzysiek z Schuberta, który na szczęście był z nami wtedy i on jest po prostu mega techniczny i jego elektronika strasznie lubi, co wielokrotnie podkreśla, ogarnął taki temat, zresztą dzwonił do mnie wcześniej i mówi: Michał, mam pomysł, wiem jak to zrobić, żebyśmy wszyscy byli skomunikowani, i kierowcy samochodów, i kierowcy motocykli, i to będzie jedenaście osób, a nawet dwanaście, nie ma problemu.
<laughs> też, też mogły dołączyć do tego wszystkiego. Mhm. Mhm.
Jak? A on mówi po prostu ta osoba, która będzie poza komunikacją meszową, musi do nas zadzwonić i wtedy do Konrada. Konrad przyciskiem jednym ją wpuści, chyba górny przycisk, przytrzyma, wpuści ją do całej rozmowy i jest, i jest z nami. Więc oczywiście trzeba płacić za rozmowę, jeżeli jest się za, za granicą, no to, no to to jest to u, u, upierdliwe. No ale gdzie za granicę jeździmy w jedenaście dwanaście osób, tak? Raczej te grupy są zdecydowanie mniejsze.
No chyba, że jesteś organizatorem na przykład wycieczek i potrzebujesz tego.
Tak, no ale jest, jest to zdecydowanie możliwe. No.
No. E, jakość, jakość, jakość.
Jakość, <laughs> jakość, jakość, jakość słuchania i jakość rozmawiania.
Tak, w Sinie słychać wszystko, a nawet to, czego słyszeć nie chcielibyście.
Teraz jeździmy połączenie Bluetoothem i na przykład Konrad nie słyszy, jak krople deszczu padają na mój kask i jak niedomknięta szybka, którą sobie otwieram po to, żeby się dodatkowo jeszcze przewietrzać. Mamy ponad trzydzieści stopni szumi.
Krople deszczu prawdziwe, czy piosenka Krople deszczu z interkomu?
E, Kropli, kroplą deszczu namaluję cię, w tej kropli będę ja.
Kroplą deszczu. No generalnie tak, Sena, Sena wszystko zbiera i słabo separuje mowę od dźwięków zewnętrznych.
Tak, tak. Natomiast Cardo robi to rewelacyjnie i, mhm. i po prostu ten mikrofon nie zbiera dźwięków niechcianych. Zbiera tylko i wyłącznie naszą, naszą mowę. I to jest fajna sprawa. Natomiast jeśli chodzi o słuchanie, jak już się połączymy, to jakość dźwięków według mnie jest lepsza w Senie.
Mhm.
Jeżeli już to działa, bo tak, są sytuacje, gdzie gorzej działa, gdzie gorzej działa Sena.
Mhm.
Wystarczy odjechać za jakieś, za jakieś wzgórze i wtedy mamy takie trzaski jak strzelanie z bata. Pamiętasz?
Mhm.
Takie i wtedy wiadomo, że zasięg się urywa.
Mhm.
W Cardo czegoś takiego nie ma. W Cardo po prostu, jeżeli znikniemy za winklem, komunikacja ucina się na jak, jak cięta mieczem.
Mhm.
Czy, czy, czy odległość meszowa w Cardo i odległość meszowa w Senie, zauważyłeś, żeby była różnica?
Wiesz co, my tak naprawdę zawsze trzymamy się grupą, nikt, nikt jakoś tam nie odjeżdżał bardzo daleko.
O, na tecie odjeżdżaliśmy właśnie mając Cardo. I odje...
A, no to musisz, to musisz opowiedzieć, bo ja nie byłem z wami na tecie, więc...
No, na, tak, na, na tecie odjeżdżaliśmy y, mając na sobie Cardo i wielokrotnie było tak, że biorąc pod uwagę, że było bardzo dużo kurzu, ten nasz wężyk czterech motocykli był rozciągnięty bardzo, bo każdy chciał jechać już w tej czystej, czystej przestrzeni, kiedy kurz opadnie, a biorąc pod uwagę, że było naprawdę sucho, no to ten kurz się utrzymywał w powietrzu i czasami ten nasz wąż, miałem wrażenie, że wijąc się gdzieś tam w górach ma, ma nawet i kilometr. Zrywało, zrywało komunikację, ale najczęściej było tak, że i pierwszy, i ostatni, zresztą tak ustaliliśmy, że kto jedzie pierwszy i kto jedzie ostatni i musimy zachować taki dystans, żeby pierwszy i ostatni się słyszał, tak?
Mhm.
Więc myślę, że, że spokojnie do kilometra tutaj to działało.
Hmm.
W Senie w sumie było podobnie, tak mi się wydaje, tylko w Senie była taka zasada, zresztą w, na meszu mówimy, w Schubercie jest podobnie, w tym, w Cardo jest podobnie, widzę cię, więc cię słyszę.
Mhm.
Jeżeli ktoś zginie nam za zakrętem, na przykład masywu górskiego jakiegoś, gdzie kręta górska droga przyklejona jest do, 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 do po prostu góry, do skały, za skałą nam zniknie, to przestajemy go słyszeć.
Mhm. No tak jak opowiadałem właśnie o, tej, o, tej, o tej, tym wyjeździe do Azji, ten model, który my mieliśmy, to był Pacto, nie wiem, Bolt? Nie, strzelam w tej chwili. Duża centralka z, z otwieraną jeszcze anteną.
Ta anteną.
I ta antena naprawdę dawała mega rewelacyjny zasięg i nawet właśnie jak się wyjeżdżało gdzieś tam za załom, było, było słychać, nie? Nie wiem, jak te anteny są rozwiązane tutaj, one po prostu gdzieś w skorupie są, po prostu.
Tak, tu, tutaj są w skorupie pomontowane, ale nie jest to, nie jest to, to aż tak skuteczne rozwiązanie, więc y, uczulamy, uczulamy Was na to.
Mhm. Mhm. Oba interkomy, zarówno S C dwa Seny, jak i S C Edge Cardo, yy, działają już w technologii Mesh.
Nie wiem, czy one tak, się, tak samo się nazywają, czy to jest jakiś Dynamic Mesh, a tu jest Mesh dwa zero albo trzy zero.
Tutaj w Sena było Mesh dwa zero chyba tak.
Coś, coś takiego. Czym to się różni od Bluetootha? No, oba, oba rodzaje komunikacji to jest komunikacja radiowa. Bluetooth jest komunikacją taką po prostu bezpośrednią starszego typu. Ja nie, też nie będę wchodził w szczegóły techniczne, bo, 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 bo nie jestem od tego. Natomiast Mesh też jest komunikacją w rodzaju Bluetootha właśnie radiową, tylko znacznie bardziej rozbudowaną. Każdy, tutaj każdy jakby członek grupy łączącej się na meszu jest jednocześnie przekaźnikiem. Przekaźnikiem jakby sygnałów od wszystkich, od wszystkich innych członków grupy.
Sygnału dalej.
I ten system też się samodzielnie konfiguruje, czyli jeżeli jedna osoba z grupy nam się właśnie oddzieli, on się konfiguruje sam pod te, pod te pozostałe grupy, osoby z grupy, po czym kiedy ta osoba wraca, wszystko wraca jakby automatycznie do, do stanu, do stanu pierwotnego. Także mesh jest po prostu, mówiąc tak najbardziej obrazowo, mesh to jest po, po angielsku siatka, tak? Czyli po prostu tworzy siatkę motocyklistów samokonfigurującą się, dzięki temu mamy połączenie bardziej stabilne, łatwiejsze jakby w dołączaniu i odłączaniu. Tyle.
Jeśli chodzi o takie informacje z użytkowania, to tak, jeżeli nam się zrywa komunikacja, dostaję informację w Cardo, że jeździec A, rider A disconnected, tak, że i szuka, szuka zasięgu, więc wiem, że jestem poza, poza zasięgiem, wiem, że z tą osobą nie mam kontaktu i już nie będę głupio krzyczał Konrad, Konrad, Konrad.
Mhm.
Działa to tak samo na Bluetoothie.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy spięci z Bluetoothem, Bluetoothem ten, ten system informuje mnie, że osoba, z którą jestem połączony, właśnie się zerwała z tej elektronicznej smyczy. Kolejna sprawa, ciekawostka jest taka, że system Cardo, i nieważne czy jedziemy na Bluetoothie, czy jedziemy na, na meszu, czuły jest na nisko położone trakcje elektryczne. Im większe te trakcje elektryczne, przesyły, przesyłowe, mogą być wyżej wtedy i on wtedy tak czy siak zbiera taki, taki, takie trzaski. Jeżeli przejeżdżamy, bo zastanawiałem się w ogóle, skąd te trzaski od czasu do czasu i skojarzyłem to bardzo szybko z tym, że po prostu przejeżdżam pod, pod trakcją przesyłową i wtedy jest takie szt, szt, po prostu mi to wycina. W Senie czegoś takiego zupełnie nie ma. Ona na to, na tą, te, te fale elektromagnetyczne absolutnie jest nieczuła.
Okej. Powiedz mi jeszcze taką rzecz, czy Sena, czy za Seną przemawia cena? Czy nie ma to znaczenia?
Chyba nie ma znaczenia. Cardo kosztuje tysiąc sześćset złotych, w okolicach tysiąc sześćset, jak, jak, jak znacie, chyba regularna cena jest tysiąc sześćset dziewiętnaście, ale nie może być z umowy cenowej, więc powiedzmy da się kupić nawet taniej, bo niektórzy sprzedają taniej.
Tak, to z... Mhm.
Gdzieś tam znaleźliśmy nawet i za, za tysiąc pięćset z kawałkiem, więc e, można powiedzieć, że to jest tysiąc sześćset złotych cena. Z tego co pamiętam, to były zawsze wariacje w okolicach półtora tysiąca.
Jakieś, jakieś takie podobne. Tak, podobna, podobna cena. Natomiast moim zdaniem, jeżeli macie już kask Schubertha z, z którejś tych, z tych nowszych serii, Warto, warto taki po prostu zintegrowany interkom mieć, bo, bo to jest fajna rzecz, nie trzeba dłubać tam po prostu pod, pod wyściółką, nie trzeba robić miejsca w W P S-ie pod, pod słuchawki, nic Was nie ciśnie w uszy, wszystko już jest na miejscu, plug and play przygotowane. Bardzo fajna rzecz, no, zakup po prostu na, na, na kilka, kilkanaście, być może nawet sezonów, nie wiem ile to wytrzymuje, bo, bo, bo tyle czasu jeszcze nie jeździmy. Natomiast jest to estetyczne, bardzo wygodne w użytkowaniu. Co moglibyśmy poprawić? O, tutaj mamy taki dołączany mikrofon. Na, tu jest złącze jack, już nie będę, nie będę go wyciągał w tym momencie. I on jest na tak zwanej gęsiej szyjce i w rozmiarze kasku S Michała, bo Michał ma głowę skuteczną, skuteczną, ale taką strusią, a ja mam głowę też skuteczną, tylko że tak, ja mam tam jeszcze jakiś kompartment bagażowy, podejrzewam.
Od małego człowieka. Tylko słoniową.
Więc mamy tak, mamy skrajnie różne rozmiary skorup, ja mam dwa X L, <laughs> ty masz
Głowa jak bambus, dużo wolnej przestrzeni.
tak, skrajnie, skrajne rozmiary skorup dwa X L i S, a gęsia szyjka jest dokładnie taka sama.
<laughs> Tak, a gęsia, gęsia szyjka jest tej samej, tej samej długości, więc my zawsze narzekamy, że Konrada słabo słychać, Konrad jakby spod wody, Konrad krzy, krzyknie, Konrad głośniej, a jestem przekonany, że to jest dlatego, że po prostu jak Konrad założy, tak, przy policzku, no.
Tak. Tak. Tak, no Michał ma mikrofon przy ustach, a ja mam mikrofon gdzieś tutaj, nie? Dokładnie. I mówię, mówię policzkiem.
Tak, więc też ważna sprawa, jeżeli jeździcie z tymi urządzeniami, to też trzeba byłoby podkreślić.
Tak mówię.
Zastosowanie tego urządzenia z mikrofonem wygląda w ten sposób. Tak zwane jedzenie mikrofonu. Może to nie jest estetyczne, higieniczne i tak dalej.
Mhm.
Ta gąbka jest wymienna, można ją zdjąć, można ją wy, wy, wyprać, umyć, można ją dokupić, więc ogólnie rzecz biorąc warto o to dbać.
Mhm. Umyć, wypluć.
Ale ten mikrofon powinien być przy ustach, wtedy on najlepiej zbiera. Teraz pytanie na sam koniec. Czy zamieniłbyś się Sena za, za Cardo, czy wolałbyś zostać przy Senie, czy jeżeli użytkownicy, którzy nas oglądają, mają Senę, to powinni ją sprzedać i kupić Cardo?
Yy,
Jak to według Ciebie jest?
powiem Ci bardzo konkretnie, to zależy.
Mhm. Od czego?
To zależy. Yy, tak jak mówiłem, za Seną przemawia przede wszystkim yy, łatwość łączenia. Takiego najprostszego łączenia, czyli tej podstawowej funkcji, dla której kupujemy interkom. Jeżeli macie kumpli z Seną po prostu, to połączycie się bardzo łatwo, jedziecie bez żadnych problemów, bez tracenia czasu na, na, na tworzenie sieci, obsługę aplikacji i tak dalej. Cardo rzeczywiście jakość dźwięku jest no, wyższa, ale to, to też nie jest jakiś game changer, tak?
Mi się wydaje, że Wedge jest właśnie wyższa w, w S C dwa.
No widzisz, każdy, każdy, każdy ma jakieś tam inne, inne...
Ty masz oko, oko muzyka, a ja oko, ucho, ucho, tak, ucho muzyka.
Tak. Oko. Słuchasz okiem? Boję się drążyć temat.
Ale jak, ale jak zatkałem sobie uszy zatyczkami, to miałem wrażenie, że gorzej mi się widzi.
Aha.
<laughs> Wczoraj w ten upał.
Tak, tak, tak. Natomiast słuchajcie, te różnice są tak naprawdę na tyle minimalne, że ja bym po prostu postawił na to, z kim jeździcie i jakie urządzenia mają wasi koledzy, bo owszem, Sena z, z Cardo Łączy się przez Bluetooth bez żadnego problemu.
Mówiłem ci o tym. Ale przez mesh już nie i nie skorzystamy z tego.
Natomiast tak, natomiast no, są, są jakieś, co jakiś czas wypływają plotki, że w końcu stworzą jakiś wspólny protokół i to będzie po prostu łatwe, proste i przyjemne. Jak na razie firmy ze sobą konkurują biznesowo i nie bardzo chyba chcą to robić. Więc jeżeli żyjecie w środowisku, które postawiło na Cardo, wasi koledzy mają interkomy Cardo i też właśnie S C Edge można sobie przez aplikację Cardo e, obsługiwać z innymi też interkomami tej, tej samej firmy, to wtedy stawiajcie na, na Cardo po prostu, bo, bo będzie wam łatwo, łatwiej z, z waszym towarzystwem. Jeżeli macie towarzystwo senowe czy też sinowe, stawiajcie po prostu na Sina, a jeżeli budujecie takie towarzystwo od podstaw i chcecie jak najłatwiej, to ja bym wtedy wybrał Sinę chyba.
A ja na przykład jeszcze Wam jedną rzecz powiem, że mam dodatkowo jeszcze taki bardzo tani, najprostszy dla pasażera kupowany tak naprawdę interkom trzy S albo S trzy Seny, trzy S chyba, Seny, Siny, kosztujący, pamiętam, trzysta złotych z kawałeczkiem.
A, to tak, tak, tak.
I najpierw wsadziłem go do kasku, w którym, to tak pięknie powiem, do moniczego kasku. Potem wsadziłem go do, do swojego jakiegoś tam innego kasku, żeby mieć po prostu kontakt z telefonem i do słuchania muzyki, do dobierania połączeń, do po prostu rozmowy przez telefon w czasie jazdy, to się przydaje, uwierzcie mi. I okazało się, że przełożyłem go sobie do kasku, do kasku, który sobie zanabyłem ostatnio do całego kompletu Liata i pojechałem sobie w teren na Tuaregi, Fintu, z Dawidem. Dawid miał, miał kask swój C pięć z właśnie Siną, a ja podłączyłem sobie, podłączyłem sobie tą swoją Senę.
Siną?
Sparowaliśmy się bardzo szybciutko, przez Bluetooth rozmawialiśmy, tylko tam, uwaga, jako że ten mój, mój interkom był rzeczywiście tani, taki pasażerski, to kilkaset metrów tylko zasięgu.
Mhm. Mhm.
Odjeżdżało się dalej i traciło się ze wzroku, traciło się też ze słuchu.
Tak. A ja z kolei mając w, w kasku zamontowaną Sinę, też mam żonę Monikę i też ze mną czasem, czasem jeździ. Ja mam, ja mam dla niej z kolei chiński, taki też dosyć budżetowy interkom Noechi GoCom trzy, cztery, chyba cztery, GoCom cztery. Też łączyliśmy się bez żadnego problemu. Ona zawsze siedziała u mnie za plecami, więc jakby ta odległość nie, nie stanowiła problemu. Ale nie trzeba było kupować do drugiego kasku, drugiego, drugiego interkomu, żeby się połączyć, więc ta Sina spokojnie się łączy nawet z, z najtańszymi interkomami na rynku, tylko po prostu mamy do dyspozycji zwykłego Bluetootha wtedy.
Tak, no i trzeba na pewno troszeczkę cierpliwości, bo to też może, może zadziałać, może nie zadziałać. To jest elektronika.
Tak.
To jest elektronika.
A wszelkie takie filmy techniczne, jak właśnie te Siny, Cardo, Schuberty łączyć z innymi urządzeniami, to znajdziecie właśnie na kanale Schuberta, bo Krzysztof
I piszcie do Krzyśka, piszcie tak. do Krzyśka, wpiszcie w komentarzach, on czyta te komentarze na YouTubie i piszcie, a jak sparować, nagraj film, jak sparować z takim lub z takim interkomem. I y, gniecie, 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 dokręcajcie mu śrubę, niech on wie, jak to, jak to jest, jaka to jest ciężka praca.
z, je, z jakim, z jakim napięciem palców jednocześnie dwa przyciski przez trzy sekundy albo pięć.
Do mrygnięcia światełka na czerwono, potem na zielono, aż w końcu zacznie mrygać na niebiesko.
Tak.
szesnaście razy, liczcie.
Czy przed parowaniem Bluetooth warto obciąć paznokcie?
Zjeść śniadanie. Dobra, wracamy, wracamy do domu za długo, za, za długo, już za dużo tego, e, tego wyjazdu.
To wszystko na technicznym kanale Schubertha.
I patrzcie, i robię tak, bo mam chińskiego D J-a. I cyk, i do widzenia się z Państwem.